To, co dziś robicie, jest rynsztokiem przeniesionym z komuny.
Snusiarz, który wprowadził się na Krakowskie Przedmieście.
Ona tu powinna natychmiast wyjść i się z tego wytłumaczyć.
Co sekta Chabad Lubawicz robi w polskim Sejmie?
Panie marszałku, nieobecny panie premierze. Wykorzystywanie do walki politycznej szczegółów zdrowotnych profesora Cenckiewicza jest moralnym dnem i polityczną ohydą. To jest grzebanie w osobistych sprawach człowieka po to, by go politycznie wyeliminować. To, co dziś robicie, jest rynsztokiem przeniesionym z komuny, wykorzystywania intymnych informacji, by zastraszać i niszczyć politycznie. Wy robiliście to już za pierwszej swojej kadencji akcją Widelec wobec kibiców. Wtedy było upokorzenie pałką i butem, dziś wyciekiem i insynuacją. To jest obrzydliwe i tchórzliwe. Gdy nie potraficie wygrać na argumenty, sięgacie po zdrowie i kartoteki. Składam wniosek formalny o przerwę, aby pan premier przyszedł i powiedział Polakom, co dalej. Będzie ujawniał ich nagrania z sypialni i konfesjonałów? Dziękuję.
Dziękuję. Wniosek przeciwny, pan poseł Jabłoński, bardzo proszę.
Jestem przeciwny, tutaj nie ma co ogłaszać przerwy. Tutaj powinna być natychmiast informacja na temat tego, co dzieje się w kwestii bezpieczeństwa polskich pacjentów. Bo tak, wykorzystują dane medyczne profesora Cenckiewicza, a w tym czasie polscy pacjenci, polskie pacjentki są narażone na śmiertelne niebezpieczeństwo. W Bielsku-Białej kobieta zmarła na porodówce, bo nie było tam ginekologa. Gdzie jesteście dzisiaj, feministki, które krzyczałyście, brałyście na sztandary każdą śmierć, cynicznie oskarżaliście rząd Prawa i Sprawiedliwości? Gdzie dzisiaj jesteście? Ja państwu powiem, gdzie one dzisiaj są. Są dzisiaj w rządzie. Tam siedzi pani minister, minister zdrowia, która chce likwidować oddziały porodowe i chce, żeby Polki rodziły na sorach, drodzy państwo. Wy chcecie, żeby to, co stało się w Bielsku-Białej, działo się w każdym szpitalu w całej Polsce. Zajmujecie się losem piesków, które mogą mieć za małe kojce, a polskie pacjentki narażacie na śmiertelne niebezpieczeństwo. Proszę o natychmiastową informację minister zdrowia w tej sprawie i wycofanie się z tego skandalicznego planu likwidacji porodówek.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, COVID na szczęście już jest za nami i wydawałoby się, że wszystko, co z nim związane, już też. A jednak pozostało nam jeszcze przesądzenie się z Pfizerem o sześć miliardów złotych za szczepionki, których nie odebraliśmy, i coś jeszcze. Pozostał fundusz covidowy, który bardzo słusznie przez obecną ekipę rządzącą, będącą w opozycji, był nazywany jako mechanizm do wyciągania zadłużenia się państwa poza kontrolę parlamentu, poza budżet. I ten fundusz zapoczątkowany przez Prawo i Sprawiedliwość, o dziwo, zamiast zostać zlikwidowany, został utrzymany i jeszcze rozszerzony. Złożyliśmy projekt ustawy likwidująca ten mechanizm kreatywnej księgowości, bo zadłużamy się tam w złotówkach, dolarach i euro do dwa tysiące czterdziestego roku. I likwidacja tego funduszu będzie wstrząsem dla obywateli i finansów państwa, ale obywatele zasługują na prawdę. Trudną, ale prawdę. Dlatego składam wniosek o przerwę i uzupełnienie porządku obrad o informację ministra finansów o to, jaka jest skala zadłużenia pozabudżetowego w funduszu covidowym, do kiedy będziemy to zadłużenie spłacać i przede wszystkim na co te pieniądze są wydawane. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo. Nad salą sejmową góruje krzyż, symbol naszej wiary i naszej tożsamości i bardzo dobrze. Natomiast co jakiś czas, mniej więcej co roku, w holu polskiego Sejmu ma miejsce jakiś dziwny, dziwaczny wręcz obrzęd, gdzie czołowe postaci tego parlamentu kłaniają się przed portretem rabina Schneersona. Rabin Schneerson jest uosobieniem skrajnego rasizmu. I teraz pytanie, czy w polskiej konstytucji rasizm jest pochwalany czy zakazany? Wnoszę w tym momencie o odroczenie obrad, aby państwo otrzeźwieli i zadali sobie, odpowiedzieli sobie na pytanie, co sekta Chabad Lubawicz robi w polskim Sejmie. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Świece chanukowe w polskim Sejmie były zapalone w tym roku, były zapalone i w przyszłym roku będą zapalone. Bardzo proszę, wniosek przeciwny.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Najpierw parafraza jednego z morałów Krasickiego w aspekcie nieudolnych, fatalnych rządów koalicji trzynastego grudnia w ochronie zdrowia. Przestańcie, bo źle czynicie. Na was to może igraszka, nam chodzi o ludzkie życie. Ochrona zdrowia, ochrona zdrowia w Polsce jest w fatalnym stanie, praktycznie tuż przed utratą przytomności, a rząd koalicji trzynastego grudnia i Ministerstwo Zdrowia igra ze zdrowiem i życiem polskich pacjentów. Oto nagle jest propozycja, żeby likwidować jedną trzecią szpitali w Polsce. Potem jest propozycja porodów na sorach, a więc tam, gdzie się rodzi piękno, tam, gdzie się nowi, rodzi nowe życie, sakrum, świętość, pozbawia się godności, intymności i opieki, wsparcia rodziny. Proszę Państwa, drugim jest marzeniem pani minister zdrowia to, że najpierw pacjent ma płacić za fakturę swoją, a potem iść do ubezpieczyciela po zwrot pieniędzy. A te, i ta, czyli praktycznie zdrowie jest dla bogatych. Chcesz przedłużyć swoje życie, najpierw pokaż, czy masz kasę. Następnie jest haniebna lista grozy oszczędzająca kwestię, y,
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle.
kwestię oszczędności kosztem zdrowia i życia pacjentów. Tak nie może być.
Panie pośle, dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, panowie premierzy, szanowni państwo, no jak grudzień, to Kaczyński śpi do południa.
Ale to jest też moment, w którym warto zapytać pana posła Kaczyńskiego o to, jak jego ludzie, człowiek Demolka z Ministerstwa Aktywów Państwowych, pan Sasin, albo ten, co ostatnio snusiarz, który wprowadził się na krakowskie przedmieście, pan Nawrocki, ostatnio ciepło wypowiadają się o Grzegorzu Braunie. O Grzegorzu Braunie. To jest czas, abyście odpowiedzieli na pytanie, czy Grzegorz Braun to jest wasz polityczny kolega? Czy to jest pytanie, czy Grzegorz Braun jest waszym koalicjantem już teraz? Czy jest człowiekiem Kaczyńskiego? Czy jego antysemityzm i antyunijność jest czymś, co akceptuje Jarosław Kaczyński? Mamy prawo wiedzieć. Wszyscy Polacy mają prawo wiedzieć, do czego posuniecie się i z kim zawrzecie deala, żeby przejąć.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Szanowny Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo! Wnoszę, aby premier Tusk w trybie niezwłocznym zarządził przesłuchanie marszałka Szymona Hołowni, by ten ujawnił wszystkie wspaniałe recepty na uzdrowienie ochrony, systemu ochrony zdrowia, o którym Polacy byli publicznie zapewniani w ten oto sposób.
W którego interesie będzie dzwonić do was i sprawdzać, czy jesteście zdrowi, a nie, że wy będziecie dzwonić do niego i pytać i opowiadać mu, że jesteście chorzy. To on będzie dzwonił, zlecał wam badania profilaktyczne, będzie was kierował do specjalistów.
Głośniej. Nie zakłócajcie.
W powiecie się organizuje i w którym zebrane są wszystkie usługi z laboratorium analitycznym, z, z, z lekarzami specjalistami.
Jasne. Panie premierze, miliony Polaków z niecierpliwością czekają na telefony od lekarzy. Czas najwyższy, by pan marszałek Szymon Hołownia ujawnił.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Pan poseł Michał Gramatyka, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Bardzo proszę, panie pośle. Dziękuję serdecznie, panie pośle. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! W dniu dzisiejszym zapadł skandaliczny wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Wyrok, zgodnie z którym polskie sądy nie mogły i nie będą mogły stwierdzać niezgodności prawa unijnego, regulacji przyjmowanych przez Unię Europejską z polską konstytucją. Wyrok odmawiający państwom członkowskim dbania o swoją suwerenność, zwłaszcza Polsce. Wnioskuję o to, byśmy ogłosili przerwę i uzupełnili porządek obrad o uchwałę Sejmu, która jasno i klarownie mówi, że polskie sądy mają prawo badać zgodność prawa unijnego z polską konstytucją, bo Konstytucja R P jest prawem najwyższym, a jesteśmy cały czas suwerennym państwem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wniosek przeciwny, pan poseł Meysztowicz.
Ale zaraz,
Nie, był pan poseł wcześniej.
bo pan poseł, ale posłuchajcie, po co te krzyki? Pan poseł Meysztowicz się zgłosił, wycofał, teraz pan poseł, bardzo proszę.
Pan poseł był wcześniej, tak.
Słucham? Pan rezygnuje też? Proszę bardzo. Ale po co krzyczeć? Proszę bardzo, teraz pan.
W tej sprawie, o której mówił pan poseł Wipler, nie ma potrzeby ogłaszać przerwy, bo to jest oczywiste dla każdego. Trybunał Sprawiedliwości ma moc wiążącą, jego wyroki mają moc wiążącą tylko w takim zakresie jak traktat, a w każdym pozostałym są wydane z przekroczeniem kompetencji. I to rozumie student drugiego roku prawa, drodzy państwo. Pan Waldemar Żurek powinien wrócić na studia prawnicze, jeśli tego nie rozumie. I teraz tak, tutaj padło takie hasło, pan poseł Skalik mówił, że trzeba z- zwrócić się do pana Szymona Hołowni, że lekarze nie dzwonią. Dzwonią, panie pośle, dzwonią lekarze, że zabiegi są odwołane. Tak, dzwonią lekarze, boście do takiego stanu doprowadzili ochronę zdrowia. Wracamy do tej sprawy, to nie jest kłamstwo, non-stop dzwonią do pacjentów i to jest wasza odpowiedzialność. Drodzy państwo, w tej chwili powinniśmy wszystkie inne sprawy odłożyć, bo polscy pacjenci są cały czas narażeni na śmiertelne niebezpieczeństwo. Nie mamy kolejnych tygodni, kolejnych dni, bo za chwilę będzie cały czas to samo. Gdzie jest pani minister zdrowia? Czemu ona się tu nie pojawia? Ona tu powinna natychmiast wyjść i się z tego wytłumaczyć.
Dziękuję serdecznie, panie pośle.
Gdzie są pieniądze dla ochrony zdrowia? Zatrzymajcie.
Dziękuję bardzo, panie pośle.